Akcja.
O, cześć! Witamy Was w kolejnym odcinku komiksowych opowieści z Królestwa Ojców Nerdów, a dzisiaj tam, daram, dam, dam, Strażnicy Galaktyki, czyli najbardziej zwariowana drużyna w całym wszechświecie. I dzisiaj na spytki, taką formę przyjęliśmy, bierze mnie Filip. Także, bo on nie czytał tego, ja to czytałem i pewnie zabierze się...
Tak, czytałem jedynie opis.
Opis czytał, pewnie za lekturę tego zabierze się później, bo powiem już, spoilerując troszkę, że jest to odpowiednia lektura dla niego, jak najbardziej. Nie ma tutaj żadnych drastycznych rzeczy, historia jest bardzo ciekawa i co ważne, bardzo łatwa w zrozumieniu.
Tak, chciałbym zapytać, o czym w ogóle ogólnie są Strażnicy Galaktyki?
Mhm. No więc komiks Strażnicy Galaktyki, mianowicie Jeźdźcy na niebie. Jest to historia, w której strażnicy muszą odnaleźć kamienie nieskończoności, a jest to zlecenie, które mają od kolekcjonera oraz Grandmastera. Ale coś dziwnego się dzieje ze strażnikami, ponieważ do tej pory byli drużyną. I niestety teraz zaczynają się rozdzielać. Stwierdzili, że zrobią to zlecenie i potem się rozstaną.
Tak.
Każdy rozejdzie się w swoją stronę.
I właśnie jakie oni mieli tajemnice?
Każdy ma swoje tajemnice w mrocznej duszy. Gamora po części jest uwięziona w kamieniu duszy. Star-Lord ma jakieś problemy związane ze swoją przeszłością na Ziemi. Drax znowuż, który teraz nie chce być niszczycielem, postanowił, że tak powiem, grać na saksofonie. Oczywiście to żart, ale jakoś postanowił wrócić do swoich pierwotnych zainteresowań.
O Jezu.
No i dla mnie najciekawsza historia jest tutaj historia Groota oraz Rocketa.
Tak. Właśnie, bo oni mieli chyba, z tego co czytałam w opisie, mieli chyba jeden jakiś wspólny.
Tak, dokładnie. Co ciekawe, jeśli chodzi o warstwę graficzną, zobaczcie, jak tutaj Groot wygląda. Jest tu narysowany prawie jak w formie zbroi Ironmana. Rzuć okiem, Filip, zobacz. Widzisz, zupełnie inaczej.
Tak, jakby ta pod zbroją wyglądało jak na takie bagno gluty i nałożył sobie taką drewnianą zbroję.
Co jest bardzo ciekawe. Tak. I historia Groota i historia Rocketa jest chyba najbardziej dramatyczna, bo tutaj wkracza na arenę już znany z poprzednich komiksów tak zwany ogrodnik, który postanawia niestety ściąć Groota, ale Rocket wymyśla sposób, żeby odrodzić swojego przyjaciela. Co ciekawe, ogrodnik ma jakiś pomysł na to, co potem ma się stać z Grootem, bo rzekomo on zjawił się w galaktyce nie po to, do czego był wykorzystywany w jego mniemaniu w tej chwili. Autorem scenariusza jest Gerry Duggan, Bardzo mi dobrze znany scenarzysta, którego bardzo cenię przede wszystkim za Deadpoola.
Z jakich właśnie komiksów?
Najbardziej za Deadpoola, którego pisał w latach 2012-2018. Świetna historia, trochę dla bardziej dorosłych czytelników. Jak wiecie, Deadpool to jest dość agresywna postać, która nie liczy się z konsekwencjami. A Strażnicy Galaktyki są napisani trochę w stylu właśnie Gerry Duggana i może trochę Deadpoola, zwłaszcza ta historia z Rocketem i Grootem, może trochę historia z Draxem, który chcąc pomóc, tak naprawdę szkodzi, dlatego on się odwraca od tej przemocy.
Właśnie było tu w opisie, że dlaczego Drax wyrzekł się przemocy.
Mhm. Jest tu, no właśnie, jest tu mały wątek, jeśli chodzi o Korpus Nowa, zresztą okładka nam to pokazuje. Pojawia się Imperium Shi'ar i jego
I chyba Raptorów, tak.
tak, to złowrogie Bractwo Raptorów. Tutaj jest to związane oczywiście z Richardem Riderem, który zostaje wygnany, a potem schwytany przez Bractwo Raptorów, ale w to musicie się już czytać, nie mogę Wam zdradzać dokładnie o co w tym chodzi. Generalnie widać jakiś taki niepokój w tym komiksie, bo jednak wszyscy chcemy, żeby Strażnicy Galaktyki byli ciągle razem, a wszystko wskazuje na to, jeżeli wypełnią zadanie, czyli znajdą kamień nieskończoności, to się rozstaną, ale nie oni jedyni szukają. Szuka kamień nieskończoności też odwieczny
Wróg wszystkich istot we wszechświecie.
i nie mówimy tu o Thanosie, ale o psotnym Lokim, który też ma swoje plany związane z kamieniem nieskończoności.
O! To akurat myślałem o Thanosie.
Tak, jeśli chodzi o... Oczywiście jest galeria gościnnych występów, choćby Deadpool, Man-Thing, czy też Cable.
Tak? A czemu Deadpool jest na okładce w kosmosie?
No właśnie.
O, Doctor Strange.
Gościnne występy tych postaci wynikają właśnie z ich błędnych wyborów, jeśli chodzi o Secret Imperium, czyli tą historię, gdzie Kapitan Ameryka okazał się kapitanem Hydrą i niektórzy bohaterzy no, mylnie uwierzyli w to, co mówi Kapitan Ameryka i teraz poczuli się oszukani i przez to chcą uciec z Ziemi, a Strażnicy Galaktyki mogą im to umożliwić.
Tak, właśnie chyba ty masz ten komiks.
Także ja ze swojej strony bardzo serdecznie polecam ten komiks, bo jednocześnie, że mimo tego, że jest to historia Strażnika Galaktyki i co mogłoby wskazywać, że historia wspólna, tak naprawdę to są podzielone historie. I każdy ma swoje własne powody, dlaczego chciałby odejść z zespołu Strażników Galaktyki. Także ja serdecznie polecam. Dziękuję tradycyjnie Egmontowi i Klubowi Świata Komiksu za możliwość przeżycia tej fajnej przygody. Ja za chwilę Filipowi wręczam Strażników Galaktyki, żeby poczytał.
Jeszcze chciałbym się ciebie zapytać, co ci się podobało, a co nie.
Mhm.
No, podoba mi się historia, podoba mi się podział, że tak naprawdę są właśnie osobne kwestie poruszone.
Tak, bo jak przeglądałem właśnie komiksy z MCU, sam Marvel i tak dalej, to one były podzielone na takie części: okładka, historia o czymś, okładka i w ogóle co innego.
Mhm. Tak, to jest tak podzielone. Bardzo mi się podoba strona graficzna, choćby już wspomniany Rocket i Groot. W innej formie zupełnie jest narysowana historia o Star-Lordzie. Widzicie, w takiej tak zwanej slapstickowej. Co mi się nie podoba? Wiecie co? Właściwie nic. Nie, to jest komiks, w którym ja nie znalazłem jakichś negatywnych rzeczy. No, nie podoba mi się to, że nie mogę się już dowiedzieć, co się dalej będzie działo z Rocketem i Grootem, bo no właśnie, bo się kończy ta historia z tymi dwoma strażnikami dość dramatycznie, więc czekam na kolejny tom.
Dlaczego? Właśnie dlaczego? Ale
Kolejny tom to będą poszukiwanie nieskończoności, więc mam nadzieję się zaznajomić z nim.
tak, ale to jednak twoja wspomniana wada nie musi być taką wadą, bo to właśnie trzyma tak w napięciu, ale niektórych mogą właśnie puszczać nerwy.
No. No nie. Tak, właśnie. Tak, ciekawi mnie, co będzie z Richardem Riderem znowu, bo też wstępując w szeregi bractwa ma inne motywacje, więc no bardzo, bardzo mnie to ciekawi.
Tak, bo jest właśnie taki bohater chyba nowa.
No i czy Gamora w końcu odnajdzie swoją tożsamość w kamieniu duszy, czy uda jej się uciec właściwie z kamienia duszy?
Od tego kamienia. W sumie już jeden kamień mają odhaczony, jak mają Gamorę.
Dokładnie. No, można tak powiedzieć. Także serdecznie zapraszam Gerry Duggan na pokładzie, jeśli chodzi o scenariusz, kilku grafików, gdzie są rzeczywiście bardzo zróżnicowane style rysowania.
Jestem też ciekawy z tego, co mówiłeś,
Mhm.
czy najpierw była Gamora z Kamieni Nieskończoności, czy jednak najpierw Vision w swoim czole.
Wiesz co? No, co innego jest w komiksie.
No tak.
Raczej Vision niż Gamora.
Tak, pewnie, tak, bo Vision zginął z rąk Thanosa.
Tutaj nie można łączyć.
Thanos tam Iron Man wygrał i pewnie gdzieś te kamienie poleciały w kosmos.
Tak. Tak. Ale tutaj uderzamy, wracamy do kwestii, o której mówiłem w filmie o All New Wolverine. Świat MCU, czyli świat filmowy, to jest co innego, świat komiksowy to jest, nie łączymy tego, te historie się nie łączą, mogą mieć kolejne nawiązania jakieś delikatne, ale nie łączą się.
Tak. Dlatego ktoś przez to może być w kropce w niektórych takich rozmyślaniach, filozofiach, hipotezach.
Nie, to dokładnie, dlatego ktoś, kto kto uważa się za eksperta od Marvela tylko na podstawie filmów, nie jest tym ekspertem. Ja, czytając komiksy 30 lat, nie czuję się ekspertem Marvela.
No tak. No. Jest ekspertem, ale w dziedzinie filmu.
Można tak powiedzieć, można tak powiedzieć. I tym optymistycznym akcentem jeszcze raz zachęcamy Was do Jeźdźców na niebie, Strażnicy Galaktyki od Egmontu, Klub Świata Komiksu. Serdecznie zapraszam. Ja Filipowi wręczam. Czytaj.
Na zdrowie.
Na pewno jak przeczytam swoje wszystkie Kaczor Donaldy, mogę
<laughs> Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.
mogę spróbować.
Do kolejnego odcinka Ojców Nerdów, komiksowych opowieści.
Na razie. Pa.
Pa!